Witamy w naszej szkole podstawowej numer czterdzieści trzy w Białymstoku.
To jest Wiktor.
A to jest Marysia.
Nasza szkoła osiągnęła wiele sukcesów sportowych, czego dowodem są te puchary.
Nasza szkoła zawsze dba o edukację małych dzieci.
Na plastyce dzieci bardzo często rysują na dużych brystolach farbami pastelowymi. Osobiście bardzo lubię grać w piłkę nożną i siatkówkę, a zaraz przejdziemy do sali gimnastycznej.
Organizujemy wiele pikników, festynów oraz targów, w których każdy może uczestniczyć, nawet ten spoza szkoły. Hello, we learn English, ale nie tylko. Także mówimy tutaj po niemiecku, po rosyjsku i po hiszpańsku.
Caterpillar. You ten points, ten points. Bartek, caterpillar? So, crocodile. What else?
W tej sali często usłyszymy próby zespołu wokalnego Gadu Gadu, ale także solistów.
Thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they bring in. Who can live without it? I ask in honestly. What would life be without a song or a dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me.
Po raz pierwszy w tym roku szkolnym mieliśmy warsztaty filmowe.
So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they bring in. Who can live without it? I ask in honestly. What would life be without a song or a dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me.